Mniej niż za rządów
Manipulacja.
Nie, no to jest
Prawa i Sprawiedliwości,
To jest
manipulacja.
a jeżeli
dość tego, panie redaktorze.
Dobrze.
Mamy alergię na
Mamy
ja wam nie
kłamstwo i
alergię na
znaczy, ja mam
manipulację.
kłamstwo, manipulację i dezinformację.
też alergię na kłamstwo i dlatego
Dość tego.
Proszę państwa,
sprostowałem pana posła Fogla.
Bo obaj panowie...
powiedziałem już dwie.
Dość tej manipulacji.
Alergia na
To jest cytat sprzed 2 dni, grafika zamieszczona w internecie przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Proszę posłuchać uważnie. Straż Graniczna współpracuje z organami odpowiedzialnymi za ochronę granicy i przeciwdziałanie nielegalnej migracji po stronie niemieckiej. To jest esencja tego, co robi w tej chwili Straż Graniczna, do czego jest zmuszona. Solidaryzuje się ze wszystkimi funkcjonariuszami, którzy wykazują cichy protest, cichy bunt. Zachęcam do przekazywania informacji do mediów, jakie rozkazy dostajecie.
Ale co to znaczy cichy protest, cichy bunt?
No po prostu niewykonywanie tych rozkazów albo wykonywanie ich możliwie wolno i upublicznianie tego, w jaki sposób zadaniowana jest Straż Graniczna.
Ale pan wzywa funkcjonariuszy Straży Granicznej, żeby nie wykonywali rozkazów przełożonych?
Tych, które służą Niemcom, a nie Polakom. Tak, a Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, jak właśnie odczytałem oficjalnie na swojej granicy, informuje, że Straż Graniczna dostała rozkazy współpracowania, przeciwdziałania imigracji nielegalnej.
Polsce i polskiemu państwu nie służy ani wzniecanie nastrojów strachu związanych z obecnością cudzoziemców w Polsce.
To jest próba rozmydlenia tematu. Po pierwsze, tutaj nie ma sporu o fakty. Oficjalnie w wypowiedziach dla mediów komendanci Straży Granicznej z oddziału pomorskiego czy nadodrzańskiego przyznają, że odbierają regularnie imigrantów od Niemiec. Ten proceder w zeszłym roku miał charakter przepychania imigrantów przez mosty przejścia graniczne na naszą stronę, a w tej chwili ma charakter systemowego odbierania przez Straż Graniczną i rozwożenia ich w najróżniejsze miejsca. To są noclegownie, to są parki, dworce, domy dziecka, szpitale, zależnie czy ci ludzie są zdrowi czy chorzy. To idzie w ogromne liczby. Pan minister powołał się na statystyki. Bardzo ciekaw jestem jakie.
to, co było powiedziane zresztą w tej sytuacji. W ramach procedury readmisji tych procedur jest uruchomionych mniej niż za rządów
Manipulacja.
Nie, no to jest
Prawa i Sprawiedliwości.
To jest
manipulacja.
A
dość tego, panie redaktorze.
Dobrze.
jeżeli panowie, no macie nadpobudliwość jakąś, ja wam nie przeszkadzałem.
Nie, mamy alergię na
Ja wam nie
Mamy alergię na
kłamstwo i manipulację.
znaczy, ja mam też alergię na kłamstwo i dlatego
kłamstwo, manipulację i dezinformację. Dość tego.
Proszę państwa,
sprostowałem pana posła Fogla.
Obaj panowie...
powiedziałem już dwie.
Dość tej
Alergia na
Proszę
manipulacji.
kłamstwo jest bardzo
państwa,
Bo w tym momencie...
dobrą cechą i dlatego kłamstwo za każdym razem będę prostował, tak jak to w sprawie 600 spraw.
panie pośle, sekundę, sekundę, panie senatorze. Proszę państwa, powtarzam jeszcze raz, to nie jest program historyczny ani medyczny. Ja tutaj udzielam głosu i teraz poseł Fogiel, sekundę.
To jeśli można w sprawach bieżących. To, o czym przed chwilą mówił pan minister Poboży. Najpierw o tym mówił pan minister Gajewski, teraz pan senator Kwiatkowski. To jest manipulacja na granicy bezczelnego kłamstwa.
To są komunikaty prokuratury.
Oszukujecie, spokojnie, panie senatorze, bez nerwów. Oszukujecie widzów, bo tak, faktycznie pokazujecie tylko tę statystykę, która jest dla was wygodna, czyli dublińską, bo Niemcy przestali ją stosować. Niemcy przewożą do nas migrantów, twierdząc, że trafili oni z Polski, wpisując losowe dane, tak jak panowie mówili o tym 1 stycznia, w papiery i twierdzą, że ci migranci przyjechali z Polski. I to nie łapie się pod statystykę dublińską, dlatego tak chętnie się nią posługujecie Manipulując i okłamując społeczeństwo. Przestańcie to robić.
Stańmy w prawdzie. Tu nie chodzi o problem braku wzmożonych kontroli. To Straż Graniczna asystuje w przewożeniu przez Niemcy do Polski tych ludzi.
No więc mówię o tym, żeby to zaprzestano tego.
Co więcej, według naszych informacji w Straży Granicznej, i zobaczymy, czy najbliższe dni to potwierdzą, zmieniana jest w tej chwili taktyka przewożenia imigrantów do Polski. Połapali się, że są blokady dróg robione przez obywateli. Nie będą niemieckie auta wjeżdżać do Polski. Będą polskie auta Straży Granicznej przejmować imigrantów po stronie niemieckiej i ich przewozić tutaj w busach Straży Granicznej. Takie w tej chwili są najnowsze rozkazy i strategie działania. Jeżeli pan proponuje, żeby zwiększyć obsadę przy obecnych rozkazach, które wydaje Siemoniak, to pan proponuje, żeby robić to, co oni robią, skuteczniej na większą skalę. My przeciw temu protestujemy. Trzeba zrobić zupełnie coś przeciwnego. Po pierwsze, dymisja Siemoniaka jako partia koalicyjna, jeżeli stoicie po stronie polskiego bezpieczeństwa, natychmiast powinniście to wymusić. Następnie przywrócenie, tak jak Niemcy łamią prawo unijne. Wasz rząd nigdy na forum tego nie powiedział unijnym, że Niemcy łamią prawo unijne, ustanawiając kontrolę wewnątrz strefy Schengen i kontrolując obywateli Unii Europejskiej, nękając ich przeszukiwaniem toreb Polaków, którzy pracują po drugiej stronie. Natychmiast po polskiej stronie trzeba zrobić to samo. Nie ma w tej chwili ustanowionej kontroli granicznej z polskiej strony.
Potrzebują.
To nie jest kwestia wzmocnienia, to trzeba obsadę w ogóle zarządzić, nie eskortowanie nielegalnych imigrantów do Polski. Zarządzić kontrolę. Następnie odrzucić głupią, szkodliwą zasadę zaufania do strony niemieckiej. Koniec z tym. Żadnej zasady zaufania do strony niemieckiej. Są przywrócone kontrole na naszej granicy, jest wspólna kontrola cudzoziemców spoza Unii i tylko jeżeli na oczach polskiego funkcjonariusza niemiecki funkcjonariusz kogoś nie przepuścił, to on zostaje po naszej stronie. Jeżeli Niemcy przywożą kogoś, kogo my nie widzieliśmy, gdzie kontrolowali, procedura readmisji. Wyślijcie dokumenty, zastanowimy się, zobaczymy i sprawdzamy nadajniki komórkowe, czy ich telefony kiedykolwiek logowały się w Polsce. Czy to jest takie trudne? Wystarczy chcieć. Ale wiecie, co mi powiedział dyrektor z ministerstwa, który odpowiada za te sprawy? Że polecenia są takie, żeby nie podnosić sprawy na poziom polityczny, żeby nie robić konfliktu z Niemcami, nie mówić o tym, że oni łamią prawo unijne. A komendanci Straży Granicznej mówią wprost, mamy rozkazy brać wszystkich.
Ale panie marszałku,
Pan marszałek
Rozumie pan?
to
Wszystkich.
Zgorzelski.
pan uważa, że ja się boję powiedzieć tego, co przed chwilą powiedziałem, że Niemcy nam wrzucają nielegalnych migrantów, którzy w ogóle z Polski... I ja się...
Proszę przestać udawać, że to się dzieje przez przypadek i bez wiedzy rządu. To się dzieje za waszą wiedzą.
Ale tak...
Wy w tym asystujecie. Zrobiliście z polskich służb, zrobiliście z polskiego państwa niemiecką wycieraczkę.
Za jaką wiedzą? Za jaką wiedzą? Powiedziałem panu, że jeżeli faktycznie tak jest, że trzeba wzmożyć kontrolę, trzeba uszczelnić granice, trzeba dać więcej funkcjonariuszy służby granicznej, to trzeba dać. Z tym jest jakiś problem?
A jak pan ocenia, sekundę, jak pan ocenia pana ministra Siemoniaka do dymisji, jak mówi pan marszałek Bosak?
Zmienić rozkazy.
Bardzo dobrze go oceniam.
A proszę. No i tyle.
Bardzo dobrze.
Pan...